Zapraszam Cię do transu hipnotycznego, który nastroi Cię pozytywnie na dzisiejszy dzień. Wzmocni Twoje poczucie pewności siebie i odwagi. A to oznacza, że otwierasz się na dzień pełen obfitości, w radości i motywacji do działania. Weź głęboki wdech i powoli wydech ustami. Wyobraź sobie, że wstajesz z łóżka i podchodzisz do dowolnej ściany i zaczynasz się o nią podpierać. Opierasz się o nią całymi plecami. Poczuj tą stabilność całą sobą, całym sobą. Teraz wyobraź sobie, że za twoimi plecami zamiast tej ściany stoi twój tata, a za jego plecami stoi jego tata, czyli twój dziadek. Za nim stoi twój pradziadek, a za nim stoją kolejni mężczyźni z twojego rodu. Poczuj, jak oni przyszli tu, żeby dać ci swoje wsparcie i ochronę. Przyszli tu, aby dodać ci też odwagi i stabilności emocjonalnej, dzięki czemu dzisiejszy dzień przeżyjesz w pełni. Poczuj i zobacz, jak ta odwaga z ich serc wpływa ci złotym albo srebrzystym strumieniem do gardła, a z gardła wydostaje się przez twoje usta w postaci pewności i chęci wyrażania siebie. A teraz zobacz, że ta energia w tym kolorze wpływa do twojego pasa miednicy, a to oznacza, że aktywuje twoją kreatywność, a to sprawia, że będziesz w stanie lepiej i efektywniej dzisiaj działać. Będziesz w stanie lepiej i efektywniej się wyrażać. Weź teraz głęboki wdech i zobacz, jak ta energia w tym kolorze wypełnia twoje płuca radością, odwagą, pewnością siebie i motywacją do działania, do wyrażania siebie, do pójścia naprzód. Weź jeszcze kilka głębokich oddechów, żeby zakotwiczyć te wszystkie zasoby i emocje.
Z każdym Twoim wdechem one wzmacniają się, a to znaczy, że jeszcze bardziej dzisiejszego dnia będą przez Ciebie odczuwalne, będą jeszcze bardziej Cię wzmacniać i dodawać Ci siły. Poczuj stabilność w nogach, poczuj stabilność w sercu. Poczuj, jak ta energia płynie od serca do góry, sięgając czubka Twojej głowy i płynie też w dół, aż po Twoje palce u stóp, wypełniając wszystkie Twoje mięśnie, tkanki i nerwy zasobami, którymi ładujesz się, aby jak najlepiej wykorzystać ten dzień, abyś kładąc się po całym dniu do łóżka, odczuł albo odczuła pełną satysfakcję, spełnienie i wdzięczność sobie za to, że pozwoliłeś albo pozwoliłaś sobie wykorzystać go tak, jak chciałaś, że pozwoliłaś sobie cieszyć się każdą chwilą i zauważyć piękne momenty, które wypełniają Twoje serce wdzięcznością i miłością do siebie i do świata. Możesz wyznaczyć sobie teraz 2, może 3 zadania na dziś, które chciałabyś albo chciałbyś zrobić, które są dla Ciebie najważniejsze, najbardziej wartościowe, albo masz największą chęć albo potrzebę dziś je wykonać. Powiedz swojej podświadomości teraz, jakie zadania albo cele wyznaczyłaś albo wyznaczyłeś sobie na dzisiejszy dzień i wyślij taką intencję do podświadomości, żebyś to dziś zrealizowała, zrealizował. Właśnie to, co sobie wyznaczyłeś albo wyznaczyłaś. Pamiętaj, że ta intencja ma być twoja. Musi dotyczyć ciebie i twojego życia. Nie możesz wyznaczyć sobie intencji, które mają być kogoś albo dla kogoś. Intencja musi być twoja. To jest warunek jej spełnienia. Wyznaczając sobie intencję na dany dzień, miesiąc, rok, wgrywasz wewnętrznego GPS-a. I tak jak dzięki wpisaniu w nawigację w samochodzie adresu, do którego ona ma cię doprowadzić, żebyś wiedziała, w którą ścieżkę masz skręcić, na którym pasie na danym odcinku jechać, która droga jest krótsza, która jest bardziej korzystna.
Tak samo wykona to Twoja podświadomość z Twoimi intencjami, z Twoimi celami, zarówno krótkoterminowymi, jak i długoterminowymi. Dlatego wyznaczaj swojej podświadomości kierunek, a ona znajdzie właściwą drogę, podpowie Ci właściwe decyzje, pokieruje Cię do odpowiedniej sytuacji, do odpowiednich osób, żeby Cię tam doprowadzić. Możesz teraz wyznaczyć sobie jedną, a może dwie, trzy intencje, które masz na ten miesiąc, a może na ten rok. I pozostaw to swojej podświadomości. Ona już doskonale wie, jak Cię tam pokierować. Pamiętaj, że nawet jeżeli nie wiesz, jak dojść do swojego celu, to wystarczy, że powierzysz go swojej podświadomości. Wystarczy, że wyślesz jej tą intencję i jej to zostawisz. Ona zawsze znajdzie drogę. Twoja podświadomość zakodowała Twoje wszystkie intencje i z przyjemnością poprowadzi Cię ku ich manifestacji w rzeczywistości. Podziękuj jej teraz za wsparcie i chęć współpracy z Tobą i za połączenie ze wszystkimi zasobami, które pozwolą Ci po wyjściu z tego regenerującego transu poczuć radość, błogość, spokój, motywację, siłę, moc, chęć do działania, chęć do wyrażania się i odwagę, która wypełnia Twoje serce całkowicie i w pełni. Za chwilę zacznę liczyć od 1 do 7. Wraz z liczbą 7 będziesz móc otworzyć oczy i poczuć tą radość z nadchodzącego dnia, otwartość na wszystkie pozytywne rzeczy, ludzi i korzystne sytuacje, które dziś będziesz do siebie przyciągać, motywację, a może nawet ekscytację, co ten dzień dobrego Ci dziś przyniesie i co dobrego dziś stworzysz dla siebie. A im więcej pozwoliłeś albo pozwoliłaś sobie dziś zaczerpnąć z tych zasobów od swojego męskiego rodu, który jest Twoją ostoją stabilności, wsparcia, porządku, ochrony i wytrwałości, tym więcej obfitości w radości, szczęściu pewności siebie, energii do działania i motywacji dziś odczujesz. 1. Poczuj teraz, jak energia do działania wlewa się w ciebie wraz z każdym wdechem, a całe twoje ciało i umysł są zregenerowane, zrelaksowane i pełne energii. 2. Wszystkie sugestie, które są dla ciebie korzystne i chcesz przyjąć, kodują się w twojej podświadomości, dzięki czemu po wyjściu z transu twoja percepcja będzie nakierowana na to, co dobre i pozytywne dla ciebie. 3 razy więcej radości i spokoju. 4 razy więcej chęci do wyrażania się i działania. 5 razy więcej pewności siebie i odwagi do brania dzisiejszego dnia pełnymi garściami. 6 razy więcej energii, witalności i pozytywnego nastawienia. 7. Możesz teraz otworzyć oczy i poczuć, jak wypełnia cię siła i moc, dzięki którym ten dzień będzie piękny.